Oszukałem tysiąc osób na box P V P. Jak to zrobiłem? Oglądajcie do końca, żeby się przekonać. Jest mi wstyd, widzowie, po prostu i troszeczkę głupio. Nie sądziłem, że tak to się rozwinie, no ale trudno, stało się. dwieście łapek w górę do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Nie przedłużając, miłego oglądania. Oszukałem tysiąc osób na box P V P. Jest mi z tego powodu bardzo głupio i dziwnie, widzowie. No bo jak dobrze wiecie, wczoraj wstawiłem filmik o tym, że tytuł był Znalazłem buga na kopiowanie Lucky Bloków, coś w tym stylu, i zrobiłem też konkurs na staka Lucky Bloków. Stack Lucky Bloków to wartość tysiąc siedemset złotych i kurde, myślałem, że to będzie oczywiste, że to był żart na Prima Aprilis, pierwszego kwietnia, a obecnie jak to nagrywam, yy, w konkursie napisało tysiąc osób yy, już komentarz po prostu o to, żeby wygrać, więc no nie wiem, jest mi głupio z tego powodu i przepraszam, nie wiem, no naprawdę, no sorry widzowie, myślałem, że serio to będzie oczywisty prank po prostu, ale no dużo osób chyba się dało zrobić w jajco. Stack Lucky Bloków, no to, no nie wiem, nie, nie byłoby mnie stać na coś takiego, ale no widzowie, bo mi głupio to chociaż jednego Lucky Bloczka o wartości dwudziestu pięciu złotych, czyli normalnej takiej wartości, jaką mogę wam wylosować, zrobimy giveawayka, więc widzowie, subik, łapeczka w górę i w komentarzu już naprawdę swój nick. No bo serio, no żeby uwierzyliście, że konkurs tysiąc sześćset złotych Lucky Bloków, kurde, w pierwszego kwietnia, no to było niemożliwe. Więc mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli widzowie, ja was bardzo kocham i serio, ale ostatni raz, ostatni raz coś takiego zrobiłem, okej? Dobra, kwestia jest druga taka, iż widzowie, dostałem ogromnego donata na streamie, wczorajszym streamku właśnie z Minestara, który robiłem wieczorem i oczywiście zostało wszystko sklipowane, więc w tym momencie zobaczcie sobie tego klipa, co dokładnie co się wydarzyło na tym streamie. Warto być na streamkach, więc widzowie, subskrybujcie. I kurczę, no. Robert dwanaście napisał trade mordo, co ty dajesz? Ej, widzowie, Robert to jest, to jest ten sam ziomal, który dał ostatnio takiego chorego donata, ta? Nie, dobra, on troluje, on troluje, co on robi? Chyba już nie da, on nie da, nie, znowu daje wymianę, Robert dwanaście. Ja pierdzielę, miecz kotka? Nie, dobra, Robert, ty jesteś naprawdę taki wariat, ty jesteś taki wariat, Robert. Nie, on to dał, on to dał, Robert dwanaście. Ja pierdzielę, trzy miecze Ciepriego, pięć chotka. Ja pierdzielę, dzięki Robert, nie? Ej, dobra widzowie, ten klip nie, ląduje do odcinka, bo to jest niemożliwe, dzięki Robert, dobra. Nie, widzowie, pozdro i ty tutaj trzeba, czekajcie, udostępniam ekran, pozdro i ty napisz się, nie? Robert znowu to zrobił, Robert jest chory, dzięki Robert, nie? Ja pierdzielę, Robert. Ej, znowu tyle kasy będę miał, a już płakałem, że będę biedny, nie? Dzięki Robert, pozdro i ty, pozdro i ty, widzowie, takie rzeczy tylko na streamach, subskrybujcie kanał. Więc tak jak widzieliście, dostałem ogromnego, fajnego e, shulkera z mieczami Tchotka, znowu od Roberta. Robert jest chorym gościem, nie? E, więc trzy miecze Ciepriego, e, pięć mieczy Tchotka. To wszystko od razu, wiecie co, wystawimy sobie na sprzedaż. Tak mi się wydaje, że no, wystawimy sobie to na sprzedaż, żeby zarobić jak najwięcej mamonki. Zobaczymy, ile kasy będziemy mieli po tym tutaj shulkerze, no bo kurde, naprawdę, donate niesamowity. E, więc wydaje mi się, że aktualnie miecze Tchotka można wystawiać takie po sto pięćdziesiąt pięć miliardów. Dodatkowo była aktualizacja jeszcze e, na boksie. Zostały dodane w Lucky Blockach nowe rzeczy. Właśnie są teraz miecze Ciepriego czterdzieści jeden, Były wcześniej czterdzieści. E, miecze, e, znaczy Starboxy zostały też ulepszone, więc Starboxy sobie otworzymy zaraz, widzowie. Mam przygotowane chyba piętnaście kluczy do Starboxa, więc wydaje mi się, że warto. E, czy kita w ogóle mogę sobie odebrać z kluczem Star? Mogę, więc będzie, będzie, będziemy to otwierać jeszcze dzisiaj, więc spoko. Nie, jedenaście kluczy do Starboxa, wydaje mi się, że jest to naprawdę y, spoko. E, więc czekajcie, miecz Totka, ja to wystawię sobie, zobaczymy, jak szybko to pójdzie w ogóle. Miecze Totka tak po sto pięćdziesiąt pięć miliardów, wydaje mi się, że to jest już taka fair cena, one troszeczkę pospadały, tych mieczy się zrobiło wysyp na rynku, więc no jakoś trzeba troszeczkę cenę zaniżyć, żeby w ogóle zainteresować kogoś y, kupnem tego miecza. Dobra, więc je sobie właśnie po tyle powystawiamy, po sto pięćdziesiąt pięć miliardów, zobaczymy, jak szybko to zejdzie. Mam nadzieję, że dość szybko. Zobaczymy też od razu, po ile są te lucky bloki, żebym ja musiał kupić jednego lucky blocka oczywiście dla was, widzowie, za to, że was kurde wkręciłem, ale no dalej, nie wierzę w to, że po prostu takie jajco daliście się zrobić. A najlepsze jest to, widzowie, że pobiliście rekord pod tym filmem, bo pod tym filmem z tymi lucky blokami chyba zostało wbite sto pięćdziesiąt subskrypcji. Nigdy nie miałem czegoś takiego, że aż tyle subów pod jednym filmem zostało wbite, więc goście oglądają, a nie subskrybują. A jak konkurs wleciał taki duży, to od razu suba zostawili. Gościu, subskrybuj. Dobra, miecze Tchotcha są już wystawione, widzowie. Zobaczmy, czy e, na kategorii miecze moje są najtaniej. Nie, jakiś ziomal wystawił za sto pięćdziesiąt cztery, kurde. No ale dobra, ja nie będę zniżał. Są za sto pięćdziesiąt pięć wszystkie tutaj moje mieczyki, wiem, że to zejdzie. E, mieczyk Ciepriego można też wystawić. Wydaje mi się, e, trzysta pięćdziesiąt miliardów, on chodzi tyle. Wydaje mi się, że za tyle by poszedł. Najtańszy jest za trzysta osiemdziesiąt i się nie sprzedał. No to za trzysta sześćdziesiąt, widzowie, go wystawimy. I mamy ich dokładnie, kurczę, pięć chyba, więc wystawię sobie, nie, cztery mieliśmy, wystawiłem dwa i jeden sobie zostawię, więc wystawię sobie trzy tego, trzy miecze Ciepriego, za to będę miał jeden biliard y, dodatkowy, więc kurde, bardzo dużo kaski. I wydaje mi się, że jak wszystko się sprzeda, to będę miał tak z jeden kropka siedem B. To jest już taka fajna sumka, no. A jeszcze dokładnie zacząłem zarabiać kasy na serwerze, a będę musiał się za to wziąć, żeby się skupić na zarabianiu, e, żeby, żeby kurde lecieć już wyżej, no bo nie dość, że zostało ulepszone wszystko, to aktualnie, widzowie, jeszcze e, został odblokowany właśnie nowy mieczyk, który wam teraz pokażę. No ale zdobycie tego miecza, no szczerze nie mam pojęcia, jak to zrobić. Miecz Atuma czterdzieści pięć i trzeba wehikuł czasu. Ten wehikuł czasu kosztuje cztery czy tam pięć bilionów, więc no sporo, sporo. Ale też osiemdziesiąt siedem, no to całkiem, całkiem dużo. Więc dobra, otwieramy, widzowie, na szybko tutaj e, po prostu Starboxy. Mamy jedenaście tych skrzynek do Starbucksa, więc sobie to otworzymy. No i zaraz po prostu pójdziemy na jakąś klepę. Mam nadzieję szczerze, że coś mi fajnego wydropi. Najbardziej oczywiście zależy mi tylko i wyłącznie na, no co, trzydzieści dwa owoce otchłani, no i odłamek meteorytu. No to są takie rzeczy, tylko to bym chciał tak naprawdę. Nic więcej mnie jakoś szczególnie nie interesuje i zobaczymy. Buty, trzydzieści osiem, Cztery owoce otchłani, potka na stręża, no tragedia, tragedia. Nie wiem, po ile buty trzydziestki ósemki można wystawić. Nie wiem, wystawię je może za cztery miliardy. Nie wiem, ziomal się pyta na M S G mnie, kiedy losowanie na Lucky Blocka. Dobra, dalej. E, koksy, szesnaście owoców otchłani, spoko, koksy, e, buty, trzydzie-, spodnie trzydziestki ósemki też je wystawimy, nie wiem, dobra, za pięć to powystawiam, jak to zejdzie, to nie zejdzie, jak zejdzie, to zejdzie i będzie git. Dalej trzeba powyrzucać te itemki, no bo naprawdę syf w ekwipunku się robi niesamowity, ale cztery Starboxy zostały, koksy, fajerwerki, kobłęby, usuwacz pajęczy. Nie no, szczerze, to jest taki scam, widzowie, to jest taki scam. Admin powinien to zmienić. No to gówno, że czajcie, że wydajecie pieniądze na te Starbucksy i coś takiego dostajecie, no to jest chore. Przecież to jest nic nie warte. Tragedia, tragedia. Ale dobra, mamy o, ty, przynajmniej dwadzieścia owoców otchłani, które mogę sobie sprzedać. O, od razu się moje e, rzeczy trzydzieści ósemki sprzedały. Chyba tanio je wystawiłem w takim razie, skoro tak szybko poszło. I za to dostaliśmy dwadzieścia jeden miliardów, no to spoko. E, więc co? Muszę się przygotować jakoś do klepy i lecimy się e, bić, widzowie, najprawdopodobniej. Dobra, ziomy, troszeczkę czasu minęło i jak widzicie, kaska już na konto wpłynęła. jeden kropka osiem B i to jest dokładnie, mówiąc wam, czy wszystko sprzedane? Nie, został jeden miecz Cepriego. Miecz Cepriego, który jest warty trzysta pięćdziesiąt miliardów, można powiedzieć, więc brakuje, no będę miał ponad dwa przecinek jeden B plus jeszcze jeden miecz Cepriego y, swój, więc no kaski jest sporo, kaski jest dużo, y, więc po prostu będzie co rozdawać na streamach, widzowie, więc no to co ja mogę zrobić? Jeszcze na szybko sobie zobaczę, jak tutaj w ogóle sytu-, sytuacja wygląda, bo jest trzynasta aktualnie i najtańszy miecz Cepriego jest za trzysta dwadzieścia, trzysta czterdzieści, no i potem jest mój za trzysta sześćdziesiąt. Reszta poszła za trzysta sześćdziesiąt tych mieczy, więc no jak schodzi, to schodzi i, i kurde, no i tyle, nie? No to nie będę y, ceny zmniejszał, no bo teraz nie schodzi, wcześniej schodziło. Więc idziemy się bić i tam jakieś przygotowane na klepę mamy, tutaj jakieś shulkery, to muszę wyrzucić, bo ludzie zaśmiecają ekwipunek. Nie ukrywam, iż fajnie byłoby kogoś siuknąć dzisiaj, ale ja i tak jestem zadowolony, widzowie, tyle kasy mam, że jest mi wszystko obojętne dzisiaj już. Będę miał co rozdawać na strumykach, więc kurde, o to chodzi. Tutaj ziomka bym dobił, ale kurde, od razu jego kolega go bronił, spoko, spoko. Więc może tam jest za dużo ludzi, jakoś w inne, mniejsze miejsce byśmy za-, podatakowali tutaj teren. Dobra, zdropowałem jakiegoś grzybka, który był w kwarcu, no plus dziewięć, więc bez szału. Ale jak był kill, no to musiałem sobie tutaj poczęstować się jak najbardziej. Teraz tutaj też ziomal byłby padł. Kurde, widziałem, że po prostu damage mu spuszczę ładny. No ale no niestety odleciał. W tym miejscu, kurde, ludzi a ludzi, ludzi jak mrówków po prostu. Więc jakąś odpowiednią osóbkę gdzieś trzeba, kurde, wyłapać i po prostu killek wpada. Dobra, zdropowałem kolejnego ziomka, cały czas się bije w tych wielkich tutaj miejscach. Kolejny killek plus piętnaście, w porządku, w porządku, w porządku, jak najbardziej. Ja nie wybrzydzam, mam już dwa tysiące sto rankingu, więc kurde, no Powolutku do przodu, na live'ikach najwięcej fragów w sumie jest wbijane, więc jak najbardziej yy, kwestia czasu wydaje mi się i tych killi będzie o wiele więcej. Kolejny jakiś set Hefajstosa dwadzieścia siedem, nie no, panowie. Ale wydaje mi się, że naprawdę w tych miejscach, w sensie, że w tych, że w tych tak ogólnie na mapie, nie tam przy miodzie, no to ciężko jest zabić z jakimś innym setem kogokolwiek, nie? Że tutaj raczej wyboru nie ma, nie? I zawsze jakiś taki właśnie Hefajstosik jest, czy jakaś tam maksymalnie trzydzieści set. No i niestety zdropowałem, dzięki za oglądanie, do zobaczenia, na razie i siema.